Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Crusader Kings dwa. I na wstępie chciałbym powiedzieć, że odkąd pamiętam, wszyscy pisali mi w komentarzach, że przy nadawaniu tytułów powinienem uwzględniać również niższe tytuły, dzięki czemu nie musiałbym potem bawić się w, jak to się nazywa, w samodzielne rozdawanie ich, no i będę miał więcej relacji z tym wasalem. Podczas gdy ostatnio okazało się, że w komentarzach znaleźli się ludzie, którzy podobnie jak Lezjony pisali sensownie, by tego nigdy nie robić, bo to jest głupota, bo przez to powstają takie abominacje jak koleś, który obecnie podobno rządzi siedmioma, powtarzam, siedmioma hrabstwami na terenie mojego kraju i może on robić tutaj na mnie jakieś dziwne frakcje i przejmować władzę. Więc przepraszam, przepraszam, że ja tak zgałganiłem w poprzednim odcinku, ale no to gałgaństwo wyszło po prostu przez moich widzów, którzy w większości pisali mi, bym zawsze uwzględniał niższe tytuły, więc właśnie to pokazuje, jaką, jaka jest rozbieżność między jedną a drugą osobą. Po prostu każdy ma swój własny pogląd na to, co powinno się robić w tej grze, ale prawda jest taka, że w sumie po przemyśleniu tego wszystkiego, te, tych za i przeciw, wychodzi na to, że rzeczywiście w momencie, kiedy ja uwzględniam niższe tytuły, to to nie jest zbyt fajne, ponieważ, jak już mówiłem, no powstają te abominacje, które mają po siedem prowincji, co jest przerażające wręcz. Dobra, jeżeli chodzi o moje sojusze, bo też ktoś ciągle pisze, żebym zrobił sojusz w cesarstwie, no to cesarz po prostu nie chce się zgodzić. Ja patrzyłem na każdego jego dzieciaka, bo patrzyłem, jakie ma tutaj dzieci, jakie ma córki i tak dalej. On nie chce się zgodzić po prostu ze spraw politycznych. Cesarstwo nie chce mieć z nami sojuszu. Podejrzewam, że oni chcą jakieś ziemię od nas. Nie zdziwił się, gdyby chcieli na przykład Brno albo Ołomuniec. To nawet byłoby dość sensowne, no bo to chyba było częścią Czech, z tego co pamiętam, ale potem my tam wysłaliśmy naszego syna, który stał się jakimś biskupem, coś tam się jakieś dziwne rzeczy zadziały. W Pomorzu wybucha rebelia. Jest to rebelia Zbyszka, <laughs> Zbyszka z Wołogoszcza, Wo-, Wołogoszcza, dokładnie tak, ale rebelia ta została właśnie zmasakrowana przez siły króla Pomorza, więc tym się w ogóle nie przejmujemy. Król Pomorza nas lubi, bardzo nas lubi, więc tym również się nie musimy przejmować. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, to no, to prawdziwa zabawa tak naprawdę zacznie się dopiero w momencie, gdy mój król obecny umrze i będzie jego dziedzic, ponieważ znów będę miał tę zabawę z tymi relacjami, nikt mnie nie będzie lubił, nikt mnie nie będzie kochał i będą problemy, duże problemy. Dlatego musimy się na to przygotować. A jak my się na to przygotujemy? No nic, po prostu czekając, a w czasie czekania będziemy wypowiadać kolejne wojny, na przykład wypowiemy wojnę temu Tartau. Wypowiemy wojnę o Liwonię, po prostu o Liwonię, czyli o jedną prowincję, no bo chociaż nawet nie, nie musimy wypowiadać o Liwonię, bo wtedy oni zawołają tego kolesia z Karelii Ukońsko, a nie chcemy z tą Karelią się męczyć, więc a weźmiemy sobie roszczenie z tytułu na przykład do Tartu, ale nie dla mnie, tylko dla tego kolesia, dla tego Siemomysła z Liwonii. Tym samym wypowiadamy wojnę, no i idziemy ich zmasakrować. Jeżeli chodzi o propozycję wasalizacji Prus, bo też pojawiła się taka propozycja w komentarzach, to Prusini po prostu nie chcą się na to zgodzić. Oni nie chcą, znaczy Prusini, Prusacy, przepraszam, tam Prusowie. Nie chcą się oni na to zgodzić z tego względu, że po prostu mnie nie lubi, więc się nie zgodzi. No, takie ciul mi w dupę. Więc muszę czekać, aż się trus skończy, a ten trus skończy się z tego, co pamiętam, zaraz sprawdzimy, w roku tysiąc sto trzydziestym ósmym, czyli jeszcze tylko raptem sześć lat i będziemy mogli znów wypowiedzieć kolejną wojnę, tym razem o Warmię, dzięki czemu nasz napis powinien się jakoś ustabilizować i w końcu się rozciągać na całe nasze Wendish Empire, które, jak również ktoś zauważył w komentarzach, powinno zmienić nazwę na Wendish Not Empire, bo Empire brzmi zbyt imperialistycznie. Ależ takie słodkie żarty. Dobra, powołujemy naszą armię, która nie jest teraz zbyt wielka, jest wręcz mała, bym powiedział, bardzo mała, ale powinna wystarczyć do ściśnięcia wojsk tego Tartału. To jest dość, bym powiedział, złe, ponieważ w momencie, kiedy mam tylko trzy tysiące żołnierzy i to wynika z tego, że mamy bardzo, bardzo, bardzo mało domen, właśnie przez to, że oddaliśmy siedem hrabstw i tak dalej, teraz tak naprawdę nasi wasale mają więcej armii od nas i jeżeli powstanie jakaś frakcja, która będzie, która będzie próbowała gromadzić siły, no to ona bardzo łatwo będzie mogła przewyższyć nasze siły. Na przykład teraz mamy frakcję, która sprawia, że książę Świętosław chce zostać władcą w Polsce. Niby fajnie, niby śmiesznie, ale czy my dla tego Świętosława teraz nie walczymy o claim, żeby on został jakimś tam e, władcą Tartału? Mi się wydaje, że właśnie prowadziliśmy wojnę o tego claima, zaraz zresztą zobaczymy. Prowadzimy wojnę z ręki Siemomysła z Liwonii, czyli nie, czyli to, to nie jest dla niego. Tak czy siak, kim jest ten Świętosław? To jest dobre pytanie. Świętosław to jest, to jest, to jest, to jest książę Wielkopolski. On, no on pamięta, on jest synem Janusza, z tego co pamiętam, tak? On jest synem Janusza? Nie, on jest synem Józefa, czyli kim był dla niego Janusz? Bo Janusz też był z Wielkopolski, czy ja? Nie, Janusz był z Kujaw, nie z Wielkopolski, to przepraszam, pomyliłem osoby. Dobra, tak czy siak, no ten koleś jest, hmm, no, no, no jest nas źle nastawiony, minus sześć, chciałby zostać królem. Więc my postaramy się go tutaj jakoś przekonać do naszej osoby. Na przykład zaczniemy od tego, że skoro nasz burmistrz Jerzy nas nie lubi, no to my mianujemy nowego zarządcę majątku i będzie nim właśnie Świętosław, który ma teraz do nas relację plus osiem. Ponadto powinniśmy wysłać do Świętosława jakiegoś kolesia, który będzie mówił mu, jakim jesteśmy zajebistym cesarzem. Wyślemy do niego naszego kanclerza. Jako że ten Świętosław rządzi w Kaliszu, to my poprawimy z nim relacje. Mówiliście mi, że lepiej poprawiać relacje niż zabijać tych kolesi, w szczególności jeżeli mam tam zero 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 jeden siły spisku, ale tutaj z potworem tak nie jest. Potwór normalnie ma żadną sześćdziesiąt dwa procent, więc mi się wydaje, że to jest kwestia czasu, aż on po prostu zdechnie. Poza tym można zawsze wysłać jakieś dary komuś, jak tylko będzie miał tą lepszą opinię i na pewno tego potwora się w końcu zabije. A też Leziony się zgodził z tym, że on powinien chyba umrzeć. Znaczy, nie, że się zgodził, ale nie był przeciwny temu, może tak. Albo nie ustosunkował się w kwestii zabicia tego potwora, w kwestii wysłania tam jakiegoś wiedźmina. Jerzy burmistrz Skalewan nas nienawidzi. No, no smutne, wzruszające, ale trochę nas to nie obchodzi. Tak samo jak nie obchodzi nas to, że Janusz jest gorszym wojownikiem od Jerzego, ale ja nie, za, nie, nie zaryzykuję dania tytułu dowódcy takiemuś Jerzemu, który mnie nienawidzi, więc dam to Januszowi, niech Janusz poprowadzi nas do bitwy, taki typowy Janusz z siłowni, prawda? Hmm, widzę, że Karelia dołączyła do walki. To może być naprawdę potężna wojna, nawet cięższa niż mi się wydawało.
Troszeczkę smutek, ponieważ przez to, że teraz walczę z tą Karelią, sprawia to to, że nie będę mógł później wypowiedzieć osobnej wojny tej Karelii, jak już będę miał granicę taką bezpośrednią, no bo jak zabiorę Tartau, to potem chciałbym wypowiedzieć wojnę o Narwę, która jest chyba wasalem tej Karelii całej. No i to jest ten główny problem, chociaż nie, czy to jest... Nie, to jest tylko jeden koleś, który rządzi tym wszystkim chyba, czy mi się wydaje? Nie, czyli każdy rządzi czymś innym, ale wszyscy są wasalami tego kolesia, czyli to jest główny koleś, z tego co rozumiem, tak? Tak, to jest ten główny koleś. No i przez to, że teraz prowadzimy z nim wojnę, to dostaniemy z nim trusa. A gdybym wypowiedział wojnę jeszcze jemu równocześnie, to mógłbym zabrać właśnie tę Narwę oraz potem ewentualnie jakieś inne prowincje. Tym samym bym zaczął graniczyć ze Szwecją, no i bym robił wielkie podboje właśnie tutaj północne, co w sumie nie jest głupim pomysłem. Dobra, moja armia, wspaniała armia, ruszajcie wszyscy do Liwonii, a to jest większy upływ czasu, no bo tak troszeczkę powoli wam to idzie. Ponadto mogę wysnuć tytu-, tytuły z roszczenia, czyli roszczenia z tytułu książęcego do kilku hrabstw, nawet mogę do, hmm, do Czernichowa, ale no tak jak pisał w komentarzach Leziony, lepiej tego nie robić, bo moja armia obecnie nie istnieje i się z tym zgadzam. trzy tysiące żołnierzy to nie jest coś, z czym ja mogę walczyć. Powstanie chłopskie mi gdzieś tam wybuchło, ale Przemyśl przypadkiem to nie jest mój, to nie jest mo-, moja ziemia, więc to mój wasal powinien sobie z tym poradzić. Ponadto moje armie się już zebrały w tej Letgalii, więc ruszamy do ściśnięcia armii Tartau. No i w tym momencie to jest G G, no bo ich posiłki stoją tutaj w Ingrii. Nie mają jak dojść. Uuu, uu, uu, ale siły mojego wroga ruszyły na wyspy. I teraz pytanie, czy jak ja przejdę na te wyspy, to czy ja będę miał jakieś imba z dupy minusy, czy jednak nie. Będę miał imba z dupy minusy, ale z drugiej strony, jak widzę, oni nie mają ani lewej, ani prawej flanki, co oznacza, że są otoczeni. Nie dość, że grad strzał na nich, na nich leci, to jeszcze są otoczeni, kawaleria dokończyła dzieła, no i tym samym to jest G G. Możemy przystąpić do operacji niszczenia Tartau. Tartau niczym bułka tartau. <laughs> Takie tam <laughs> żarty. Dobra. Co jeszcze możemy zrobić tak naprawdę? Potwór nas lubi, Siemomysł nas nie lubi, tamci kolesie będą siedzieć w więzieniu, gnić tam będą do usranej śmierci za, za te swoje frakcje, nie frakcje. My jeszcze sprawdzimy, czy ten Świętosław dalej chce być królem, chce być królem, ale nasz koleś tam już poprawia z nim relację z tego co widzę, mamy dwadzieścia trzy, więc całkiem nieźle. Może jakbyśmy go poprosili o rozwalenie, o rozwalenie, chciałem powiedzieć tego, no, o rozwalenie rozwalenie tej frakcji, to może on by się zgodził, bo chyba mogę go poprosić o to, żeby przestał tutaj robić frakcje jakieś. Na przykład, nie wiem, można? No chyba można. Hmm. Hmm. Przenieść więzi wasalne, odwołaj. No, chciałbym tak, tak powiedzieć, żeby przestał być we frakcji. No bo czemu ma być we frakcji, skoro on mnie lubi? No nie wiem, no chyba nie ma chyba takiej opcji, przynajmniej ja tej nie widzę. Chyba że się mylę, no ale no nie widzę takiej opcji.
No to niech na razie poprawia z nim relacje, może on sam tę frakcję rozwiąże, jak zobaczę, jakim jestem wspaniałym człowiekiem. Ponadto udało mi się odziedziczyć Chełmno. Chełmno, które miało przejść do tego kolesia w Warmii, ale mi jednak udało się to odziedziczyć, no i tym samym jest miłość, no bo mam Chełmno. Mogę sobie tym rządzić. Też Leziony powiedział, że to nie jest prawda, że nie mogę e, mieć tam kilku tytułów, ponieważ obecnie jak jestem tym jakimś mega tam władcą imba wszystkiego, tym cesarzem, no to mogę mieć dużo tytułów, więc też ktoś mi błędnie napisał w komentarzach, że ja muszę koniecznie wszystkie tytuły porozdawać, bo inaczej będzie smutek i żal. Więc, więc tak naprawdę dopóki, dopóki kurde nie słuchałem się was zbytnio, dopóty jakoś mi to szło, a jak zacząłem się słuchać waszych rad, znaczy rad większości z was, ludzi, którzy zapewne grali w Crusader Kingsa z dwie trzy godzinki, no to zaczęło, zaczęło się robić nieciekawie. No i właśnie doprowadziło to do sytuacji, w której jesteśmy obecnie, czyli do sytuacji, w której to armia Karelii oblega nam prowincję. No coś naprawdę niesłychanego. Też ktoś słusznie zauważył, że Ruś robi na mnie claimy i nawet ma tego claima chyba już. Warto w ogóle zobaczyć, zaraz zobaczymy, czy oni mają na mnie claima. Rusini, Rusini. Tak, oni mogą mnie już zaatakować. Mogą mnie już zaatakować. Naprawdę wielka to, wielki to smutek jest. Bardzo wielki to smutek jest. Mhm. Opinie. Sprawdźmy mapę opinii. Kto nas nie lubi? Nie lubi nas na pewno władca Sieradza, no bo siedzi w więzieniu. No to jest troszeczkę logiczne. Nie lubi nas władca Czerska, nie lubi nas władca Górnego Śląska. Reszta ma do nas takie nastawienie dość neutralne. Może uda nam się sojusz z Węgrami zrobić w sumie. Na przykład jakby ten zasiadł na tronie, on ma córkę, ma też dziecko. Dziecko jest narzeczone z potworzycą, więc dobrze będzie. No dobrze będzie, jak on umrze, to ten będzie i ten potem ona się chętnie będę miał sojusz znowu z Węgrami, więc wszystko zostało zabezpieczone. Ponadto księżniczka Nawoja otrzymuje tytuł naznaczony przez Midasa. Ej, to jest bardzo dobry tytuł, bo ona ma teraz mniej do dyplomacji, ale dwa do wojskowości i dziewięć do zarządzania. Naprawdę niesamowite. To jest dobra szycha. Hmm. Ktoś chce zostać nowym marszałkiem. On ma dziewiętnaście, podczas gdy ten drugi, Milobrat, ma piętnaście. Ty rzeczywiście będziesz lepszym. Jesteś moim nowym marszałkiem. Dziękuję. Dziękuję, nie, dziękuję, dziękuję. Naprawdę. Nie trzeba było. Hmm. Kolejna armia. tysiąc trzysta żołnierzy się zebrało. No trzeba to zmasakrować. Zwiększymy upływ czasu. Ej, odtrzymajcie to. Zwiększę, zwiększę upływ czasu, odtrzymajcie to i idźcie im najebać. Januszu, poprowadź prawą flankę do zwycięstwa. Ponadto jest propozycja zaaranżowania ślubu. Z kim? Nawoja z kim? Książę Olaf. Olaf. Książę Olaf. Czy ty jesteś jakimś następcą tronu? Chwila, chwila, chwila. Książę Olawie. Kim ty jesteś? Czym ty żyjesz? Nie, ty jesteś wasalem czyimś. Chwileczkę, moment, moment, moment. On nie ma jakichś dzieci, które chciałyby się hajtnąć? Nie, on ma osiem lat, więc raczej nie. Dziedzic może ma. Dziedzic ma już żonę. No, jakby ją zabić albo...
No dobra, zgodzę się, niech się hajtają. Niech się hajtają. I tym samym mamy teraz sojusznika tego króla Danmarka, ale no liczyłem, że jednak samym tym, no ale mamy, mamy, no bo coś, nas, no to coś nas tam łączy. Ten książę to był jego brat, czy kto to w ogóle był? Aż warto sprawdzić. Kim był dla ciebie ten książę Olaf? No kimś musiał być jednak, no skoro mamy teraz jakiś tam sojusz, cokolwiek, no to kimś dla ciebie był, tak? Czy nie? No tak. Książę Olaf. Hmm. No kurde, ciężko sprawdzić. Ja mam dziecko, która nazywa się... Przeanalizujmy sytuację, która właśnie zaszła. To, do której tutaj teraz doszło. Ej, a wy tam idźcie im najebać. Co się dzieje? Jakie wezwanie do broni? Z kim? Z kim? Norweski rewolt. No dobra, pomogę. Hmm? Kto? Kalikluk. Kalikuk chce wyjść z ciemnicy. Nie. Niech siedzi dalej. Dobra. Armia moich wrogów przestaje istnieć. Ja prowadzę wojnę z norweskim rewoltem, co nas w ogóle nie obchodzi. Hmm. Dania chce tutaj w ogóle się wbijać. Ej, ale w ogóle ta Dania to, nie, to będzie dobry sojusznik do walczenia ze Szwecją. Tak teraz zauważyłem, no bo jak ja już tutaj będę miał ściśniętą Karelię, to będę mógł uderzyć we Szwecję, a będę miał Danię po drugiej stronie. Sytuacja identyczna jak w Europie Universalis. Kiedy moim sojusznikiem po lewej stronie jest Francja. Hmm. Zastanowię się nad tym. Naprawdę się nad tym zastanowię. Czy nie chcę tej Szwecji atakować w przyszłości? Co się dzieje? Kto znowu chce tutaj jakieś coś robić? Kogo mogę prawnie uwięzić? Uwięzić książę Siemowysł. Czemu chcesz? Czemu? Czemu? Co ty chcesz zrobić? Co to za intrygi tutaj robisz u mnie w ogóle w kraju? Znane spiski, Siemowysłu, Siemowyzle, co ty tutaj robisz? Ym, intrygi w kraju, no ale co ty za intrygę robisz? Kunegunda Siemowysł. Ty chcesz sfabrykować roszczenie do tytułu Król Litwa. To jest coś, co mi się nie podoba, kolego, kolego. Dlaczego takie claimy jakieś robisz? Ale ja cię na razie nie będę więził, bo to jednak robisz na potwora. Może chcesz go zabić, może jesteś Wiedźminem. W sumie jakby go zabił, to nie byłoby problemu, ale no, jak widzimy, on claimuje, a nie zabija, więc no jednak malutki problem jest. Dlaczego w ogóle ja jeszcze tego wszystkiego tutaj nie, nie podbijałem? Dlaczego, dlaczego oni mi okupują moje ziemię? Dlaczego tam było dwóch żołnierzy, którzy terroryzowali całą ludność tej całej prowincji? Dwóch żołnierzy terroryzowało całą ludność, naprawdę. Kto żyje w tym moim kraju? Kto jest, kto jest tutaj w tym moim kraju, yy, że dwóch ludzi wystarczy, żeby ich... O może, nie. Nawoja choruje na tyfus. No i stało się. Ale dobrze, bo to jest... Bo, bo ona jest już zaręczona z, zaręczona z Olawem. No to no nie ma problemu. A właśnie, Olaf to jest, to jest brat tego króla obecnego. No tak wiedziałem, że coś tutaj śmierdzi. Skoro to jest brat, no to są tam spokrewnieni jakoś, no i jest sojusz, tak? Przynajmniej tak mi się wydaje.
Że tak to działa. Dobra, oblegajcie te dźwiny. Patrzcie, jeden człowiek. Jeden człowiek bronić dźwiny. Jeden człowiek. To jest, nie wiem, jakiś Robert. Robercik na pewno tam stoi i broni. I mówi, że nie będzie. Z przyjemnością donoszę, że większość ludności w Szczecin została nawrócona w wiarę katolicyzm. O, cieszę się też. Też jest się z czego cieszyć. Fajna sprawa. A i dlaczego wy tego nie oblegacie? Dlaczego to jest okupowane przez kogoś? O co tu chodzi? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, czy chcę wiedzieć. Idźcie zmasakrować armię Karelii i się, po, i się pożegnajmy po prostu. No i znowu mi oblegają Kalewan. Znowu pewnie jeden żołnierz tam stoi, co? Ba, jeden żołnierz tam stał. Dobra, chodźcie oblegać to drugie coś. Hmm, Ingria jest też pod oblężeniem. O matko. O matko, oni tam mają dużo żołnierzy. Ale oni na pewno nie mają lewej i prawej flanki, więc jeżeli ja tam wyślę moich żołnierzy, to oni powinni to wygrać. Z drugiej strony jednak oni tutaj będą przekraczać rzekę. No zobaczymy. Zobaczymy. Mi się wydaje, że powinienem dać radę. Sprawdźmy to. Sprawdźmy ich siłę. Jeżeli nie dam rady, to zgałganie, ale wydaje mi się, że powinienem dać radę. No, o, patrzcie, uciekli przede mną. Ej, ej, panowie, panowie, ja chciałem tu z wami powalczyć. Tu uciekliście. Jakim cudem? Jak wy to zrobiliście? Dziwne. Dobra, no zmasakruję was więc tam. Bum, dzień dobry. Macie flanki, nie macie dowódcy, więc mam przewagę, ale jednak wygrywacie, przegrywacie, wygrywacie, przegrywacie, przegrywacie. To, co to w ogóle miało być? To, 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 to takie coś to jest nic, to jest nic. Nie macie szans z moimi wspaniałymi armiami. Druga wasza armia przestaje istnieć, ktoś się dostaje do niewoli. Mm, dobra sprawa. I kolejna armia zniszczona. Fajnie. Ta kradnie im technologię na lawetach. No same dobre wieści, naprawdę, same dobre wieści. Ja, ja się nie spodziewałem, że tak dobrze ten odcinek się potoczy. Ona nie ma opiekuna, ale jest narzeczona z Andrasem pedofilem. Nie wiem, czy ją tam wysyłać, no ale dobra. Idzie, ona musi to zrobić, musi się poświęcić. Musi się poświęcić. Potrzebujesz opiekuna. Twoim opiekunem będzie... Nie, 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 nie Jerzy. Jerzy nas nienawidzi. On jeszcze mi ją zabije albo zgwałci. Twoim opiekunem będzie twoja matka. Twoja matka będzie twoją opiekunką. Będziesz robić tam rzeczy. Zaproś do spisku. Mateusz Poraj. Pokój z tobą. Prosimy o wsparcie do naszego spisku, który ma sfabrykować roszczenie do tyłu hrabstwo Górny Śląsk. Co? Przepraszam bardzo, a do kogo należy Górny Śląsk? Yy, yy, nie? Nie? Ty masz siedem prowincji już chyba? Hello? Nie. Nowy metropolita? Co jest? Mieszko, ile ty masz tej, tej? Masz nauki jedenaście, a ten dwanaście. No, no taki tam metropolita, a ty mnie, Mieszko, lubisz? Lubisz. A ty? Drugi, ty grubasie, mnie nie lubisz. To będziesz mnie nie lubił jeszcze bardziej. To Wendish Empire, to ja tu rządzę. Mieszko pozostanie na stanowisku. Dokładnie. Mieszko pozostanie na stanowisku. Ma ładne imię. Słowiańskie.
Dlaczego oni wciąż mają ze mną jakiś tam war score? Hmm, dziwne. W ogóle norweski rewolt przegrał z Danią, ale nic nie stracił. Ciekawe, o co walczyli. Bo dalej norweski rewolt istnieje, więc podejrzewam, że o coś jednak walczyli, prawda? Kalewan znowu jest oblegane. Czy oni przepływają przez to? Elżbieta znów ukrada im technologię. Dobrze, dobrze. Niech kradnie, niech kradnie. Zmasakrujcie te oddziały tutaj, bo widzę, że coś, coś jest nie tak. Aha, aha, aha. dziewięćdziesiąt siedem procent warscora. No, nie wiem co jeszcze... Aha, no Kalewan oczywiście. No jak żeby inaczej. Kalewan jeszcze jest okupowany przez tych kolesi, o matko. To jest jedna z dłuższych wojen, jakie prowadziłem, naprawdę. I znów dwóch Robertów tam stacjonuje i próbuje się... Próbuje się, próbuje udawać, że potrafią. Kto? Co? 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 Kto chce się hajtać? Kto? Yy, zaaranżuj ślub. Rodisław z Połtawy. No dobra, idźcie, idź, idź. Pokój z tobą. Akceptuję. Hajtajcie się, hajtajcie się. Będzie dobrze. Została jedna armia, z tego co rozumiem. Jedna armia do ściśnięcia. Więc ściśnijmy tę armię. Pokażmy, że potrafimy. Że my też możemy to zrobić. stu sześciu żołnierzy. Mamy tysiąc czterysta. No powinno być, powinno być na luzie. Plus sto prestiżu. Fajnie. Jeszcze jedna armia do ściśnięcia. No dobrze. Będziemy, będziemy ją cisnąć. Będziemy ją cisnąć. Trzeba, to trzeba. Król Potwa z Litwy poda winek wielki książę Radosław z Połock. He? Potwór wypowiedział właśnie wojnę Połockowi. Normalnie bym się tym nie przejął, ale to jest coś, co się dzieje bez mojej wiedzy. To jest... Dlaczego on wypowiedział wojnę Połockowi? Z jakiej beki? I dlaczego ja w tej wojnie nie jestem? Ja chcę być w tej wojnie. Ej, ja mógłbym wypowiedzieć tam wojnę. Ej, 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 ej. Bo mój brat tam walczy, on próbuje, on chce urosnąć w siłę. Mi się to nie podoba. Ale podoba mi się to, że on wysłał tam wszystkie swoje żo- wszystkich swoich żołnierzy. Więc to jest idealny moment, żeby ten Połock zaatakować. Naprawdę. Ja się nad tym muszę zastanowić, tak po, dogłębnie zastanowić, czy ja nie chcę teraz zaatakować Połocka przypadkiem. Hmm. Czy mogę egzekwować roszczenie? Dlaczego? Przecież nie macie armii, nie macie niczego. Wszystko wam tutaj zmasakrowałem. Ech. Nie rozumiem. Potwór z Litwa uzurpuje sobie prawo do tytułu hrabstwo Zatoka Wenecka, należącego do Wielkiej Książę Radosława z Połock. Co? Już wygrał? Szybko. Kurde, ten potwór szybki jest. Naprawdę. Śmierdzi jakimś... Śmierdzi jakimś spiskiem na mnie. On chce mnie wziąć w kleszcze, on chce mnie wygryźć z tronu cesarskiego. Ja to czuję.
Ktoś taki jak on na pewno. Na pewno już kombinuje, jak tutaj może się pozbyć swojego brata. Ja wiem. Ja takie rzeczy wiem. Dobra, no oblegamy już wszystko, co możemy oblegać. Czy, czy jeszcze muszę z kimś, kogoś muszę ścisnąć, żeby on się poddał w końcu łaskawie? Szturmem weźcie, tam są dwóch, tam jest dwóch Robercików. I te armie, te śmieszne armie, które co chwilę powstają. Skąd oni te armie biorą? Oni powinni już dawno przegrać. A jednak, a jednak się utrzymują. Pytania bez odpowiedzi. Jezu, kolejna armia. Z dupy. Ach. Kto umarł? Ktoś umarł. Blanca Dempures. Nie obchodźmy to. Okej, oni mogą się hajtać. Keras, Chorwacja i Czcibor. Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. To jest właśnie dobrą? Zdolny manipulator. Zarządzanie dwa. No tak, bo mu Blanka umarła. Kumam. To ty jesteś w Chorwacji. To jest twoja dziołcha, rozumiem, tak? To jest, to jest twoja tamtego. Tak? No tak, no bo księżniczka. Nie, to jest... Chwila, mogę mieć sojusz z Chorwacją. A bierę. Dobra, więcej sojuszy to więcej sojuszy. Jednak się przyda, prawda? Chorwaci, bo Chorwaci, ale jednak jakbym chciał Węgry ścisnąć, to, to się przydadzą. Co jest? Co? Jerzy? Nie dam się zastraszyć. Jerzy, ile ty masz siły? Aha. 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 No cóż, no... No, no, no nie. Ja i tak będę walczył. Choćbym miał najemników wykupić, a wykupię. No i mamy wendyjski rewolt. Aj. No cóż, no... No smutne, no. Tyle mogę powiedzieć, no dość smutna sytuacja. No, no nie sądziłem, że tak to będzie wyglądać. Tak samo jak nie sądziłem, że kurde, że, że nie będę mógł wygrać tej wojny. Mam dziewięćdziesiąt osiem procent warscore'a i nie mogę z nimi spisować. Czego nie zrobię, to i tak, i tak nie mogę mieć sto procent warscore'a. Nie mogę zmaksować jeszcze tę armię tutaj, ale to wszystko. O Boże, kto jeszcze? Kraków, duże grupy buntowników ciągną do chor... O matko bosko. O matko bosko. Złe rzeczy się dzieją. Źle się dzieje w państwie wendyjskim. cztery tysiące żołnierzy. Nie, to jest coś, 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 co mogę zmasakrować, bo mam tysiąc pięćset dukatów zaoszczędzonych na taką sytuację. Więc byłem zapobiegawczy, więc to jest do wygrania, ale to dopiero w kolejnym odcinku, bo ten odcinek jest już wystarczająco długi. Przepraszam, że byłem taki troszeczkę przymulony, ale raz pogoda, dwa rodzina za ścianą, no i trzy ogólne zmęczenie już całodniowym nagrywaniem i nagrywaniem pięćdziesięcio-, pięćdziesięciominutowego, o tak, odcinka Warcrafta, który pokazał się dzisiaj na kanale, a który jest ostatnim odcinkiem z Klątwy Opuszczonych, więc jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to niech sobie obejrzy, bo tam jest wszystkie podsumowanie tego wszystkiego, w ogóle wszelkie plot twisty tego świata, więc polecam, zachęcam i tyle. Kolejne odcinki z Crusader Kingsa będą na pewno lepsze od tego, jak już tylko pogoda się uspokoi i nie będzie, kurde, nas zalewać takim żarem z nieba. Więc pamiętajcie o skomentowaniu odcinka, pamiętajcie o ocenie odcinka i do usłyszenia w kolejnym materiale.